Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku z serii Mierzymy i dzisiaj zapraszam na wiosenny haul ubraniowy z Mohito. Mam tutaj jednocześnie już kilka takich propozycji typowo wiosenno-letnich, ale także trochę przejściowych, ponieważ mam tutaj kurtkę bomberkę, ale także dwie rzeczy ze 100% wełny, także mam nadzieję, że wspólnie tutaj znajdziemy coś ciekawego. Jak zawsze linki do wszystkich rzeczy znajdziecie na dole w opisie wraz z moimi aktualnymi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. A jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki z serii Mierzymy pojawiają się dwa razy w tygodniu, także żeby nie ominąć nowych filmów, koniecznie zasubskrybuj kanał. Ja dzisiaj zacznę od tej eleganckiej bluzki w białym kolorze, takiej złamanej bieli trochę. Wpada w ekri, nie jest taka śnieżno-biała, taka trochę śmietanka bym powiedziała. Cena to 110 zł, wykonana jest w 100% z wiskozy, a na sobie mam rozmiar 40. Jeśli chodzi o materiał wierzchni, jest to wiskoza satynowa, przepięknie odbija światło, tak delikatnie i subtelnie, niezbyt mocno. Od wewnętrznej strony mamy tu już taką standardową wiskozę, jak zazwyczaj na przykład widzimy w sukienkach, w takich standardowych koszulach, więc ten materiał się troszeczkę różni. Ta dolna warstwa jest raczej taka luźno przyległa do ciała, a ta górna nadaje kształt i dopasowanie powiedziałabym, że jest naprawdę bardzo dobre. Jest miejsce na mój biust, nic się nie opina, ładnie się układa, tutaj właśnie wiadomo, że materiał nachodzi, a następnie jest luźna, więc zakrywa brzuch, więc jeśli macie ochotę właśnie mieć coś takiego luźniejszego, co zakryje wystający brzuch, no to to będzie fajna opcja. Na górze jest, jak widzicie, lekka stójka, jest ozdobna taka róża chyba, bym powiedziała. Mamy też lekkie marszczenie właśnie pod szyją. Materiał jest na tyle delikatny, że absolutnie go na szyi nie czuć. Ja zazwyczaj nie lubię właśnie materiałów na szyi tutaj, zazwyczaj źle się w nich czuję, a tutaj nie mam żadnego problemu. Moim zdaniem układa się bardzo dobrze. Nie jest to może krój, po który ja normalnie sięgam, ponieważ lubię jednak tę talię, wiecie, podkreślać. Kompletowałam tę bluzkę ze spodniami typu flare, takimi materiałowymi, eleganckimi, które kosztują 130 zł. Na sobie mam rozmiar 42. Skład niestety poliestrowy, tutaj z domieszką elastanu. Jakby same w sobie są bardzo wygodne, ponieważ są mocno elastyczne. Czuję się, jakbym miała po prostu leginsy na sobie. Stan bardziej taki średni, zakrywają mi tylko częściowo pępek. W górnej części ładnie są dopasowane. W moim przypadku w talii mocno tutaj odstają i po prostu się przesuwają cały czas. Ja czuję, że ten luz jest po prostu zbyt duży. W pośladkach za to w udach jest idealne dopasowanie, bardzo ładnie tutaj sytuacja wygląda. Pięknie schodzą się w kolanach, są tutaj dopasowane, a następnie właśnie rozszerzają. No ja uwielbiam ten krój, właśnie moim zdaniem spodnie typu flare są jednak takie bardzo kobiece i dlatego też właśnie fajnie wyglądają do takiego bardziej eleganckiego topu. Następnie boska koszula, taka luźniejsza, trochę w klimacie boho, romantyczna. Będzie to coś idealnego na wiosnę i na lato. Kosztuje 110 zł, wykonana jest z wiskozy z domieszką poliamidu, dokładnie 15%. Na sobie mam rozmiar 40. No i leży perfekt, ma luźny krój, fajne przeszycie po skosie, więc nie będzie szła za bardzo do góry, więc fajnie będzie ją wsadzić właśnie czy w spodnie, shorty, spódniczkę. Nie powinna zbytnio wychodzić. Krój raczej standardowy, nie powiedziałabym, że jest oversize, jest luźna po całości i nie jest zbyt szeroka tutaj w tułowiu, więc układa się ogólnie bardzo dobrze. Materiał ma taki, wiecie, bardzo lejący, przyjemny, turbo cieniutki i jest przez to niestety prześwitująca. Ja akurat mam w tym momencie na sobie beżową bardotkę. Wydaje mi się, że ta biel jednak będzie mocno odbijała moje światła, więc za bardzo tego nie zobaczycie, ale jest widoczny delikatny zarys tutaj tego biustonosza, mimo że jest on w cielistym kolorze. No to trzeba po prostu pamiętać, ale moim zdaniem naprawdę układa się bardzo dobrze. Podobają mi się te elementy haftu, ponieważ są bardzo delikatne, zarówno znajdują się w tułowiu, jak i także na rękawach. Dbałość o szczegóły tutaj zdecydowanie jest na miejscu. Ja jestem w niej po prostu zakochana. Spodnie, które mam na dole, właśnie były zaprezentowane razem w tym zestawieniu i stwierdziłam, że fajnie to wygląda i tak też Wam pokażę tutaj. Są to spodnie wykonane w pół na pół z bawełny i z wiskozy. Cena to 130 zł, na sobie mam rozmiar 42. Model bardziej carrot cake bym powiedziała, strzeni brzucha, ale także górnej części ud, pośladków. Jest tutaj naprawdę duży luz. Dlatego też ładnie się układają, nie podkreślają absolutnie brzucha, jednak mam w talii spory luz. Mam wrażenie, że mimo tutaj obecności gumki, która powinna fajnie zbierać, no to troszeczkę mi się tutaj w tej talii materiał przesuwa, ale generalnie nie jest źle. No w udach, w łydkach wyglądają bardzo ładnie, choć nie do końca podoba mi się ten luz w kolanach. Moim zdaniem tutaj już mogłyby być nieco zgrabniejsze, ponieważ dziwnie ten materiał się tutaj marszczy. Przez to, że jest tutaj takie przeszycie na środku, no to jest odczuwalny tutaj po prostu szew i ten materiał. Właśnie na kolanach nie jest to jednak do końca komfortowe. Długość jest jak najbardziej ok, kończą się nad kostkę, wygląda to ładnie w przypadku właśnie takiego kroju, gdzie jednak zwężają się nogawki. W Mohito w zeszłym sezonie byłam w stanie naprawdę znaleźć sporo fajnych materiałowych spodni, a tutaj mam jednak mieszane uczucia. Następnie na sobie mam koszulę w biało-granatowe paski, wykonana jest w 100% z bawełny, jej cena to 110 zł i na sobie mam rozmiar 40. Występuje w tej wersji kolorystycznej, ale także gładkiej białej. Jest jednak bardzo, bardzo obszerna. Zarówno jest bardzo szeroka, jak i także dosyć długa. Zakrywa praktycznie całkowicie pośladki, dlatego też powiedziałabym, że ten model będzie fajny na przykład do leginsów, do wsadzenia może tylko z przodu, a puszczenia z tyłu w przypadku na przykład shortów, ale raczej nie tak do takich klasycznych stylizacji koszula plus spodnie, czy to jeansowe, czy materiałowe, ze względu na ilość materiału, którą jednak widać nawet tutaj w połączeniu z jeansami.
Jakby sam w sobie materiał, no to jest bawełna, więc jest lekko szeleszcząca, ale nie aż tak jak zazwyczaj te słabszej jakości koszule, w sensie słabszej jakości bawełna w koszulach. Przez to, że materiał jest sztywny, no i mamy tutaj paski, no to widać, jak dziwnie się tutaj układa. Zdecydowanie lepsza była opcja bardziej takiego lejącego materiału tutaj w wiskozie byłoby super. A tak, no nie podoba mi się, no i spójrzcie tylko, ile mam tutaj materiału z tyłu. Po prostu robi się taki bąbel powietrza tam ze względu na właśnie taki luz. Więc wydaje mi się, że do leginsów będzie to naprawdę bardzo fajna sprawa. Na dole white legi w białym kolorze, które kosztują 120 zł, wykonane są w 100% z bawełny i na sobie mam rozmiar 42. Co chciałabym zaznaczyć na początku, to że nigdy nie spodziewałabym się, że jeansy będą prześwitujące. I tak jest w tym przypadku, jakby ten jeans jest takiej standardowej grubości, jakby no nie czuć, żeby były jakieś cienkie, nie widać, żeby były prześwitujące, aż do momentu, gdy nie wsadziłam tutaj koszuli w spodnie, ponieważ faktycznie widać normalnie tutaj te paski, zszokowało mnie to bardzo mocno. Dopasowanie ogólnie jest dosyć dobre, bardzo komfortowo się w nich czuję, mam tutaj sporo luzu i na przestrzeni brzucha, trochę z tyłu, ale nie czuję, żeby jakoś mi bardzo odstawały, chociaż mam tę koszulę właśnie w spodniach, więc może dlatego, ale tutaj jest miejsce na wszystko, jakby tylko na tej górnej części ud materiał jest bardziej taki przylegający, nieopięty, ale przez to po prostu się mocniej marszczy. Tak czy inaczej jest miejsce tutaj na moje pośladki, na brzuch i wygląda to naprawdę dobrze. Na udach jest pełen komfort, są to luźne nogawki, ale ta góra jest ciała dobrze dopasowana, więc wyglądają zgrabnie. Bokiem raczej takie proste, troszeczkę są bardziej dopasowane pod pośladkami, więc ładnie je uwydatniają, ale dalej są raczej proste. Nie są aż tak obszerne, jak white legi potrafią być, więc oceniam ogólnie dosyć dobrze, ale dla niższych dziewczyn, ponieważ w moim przypadku nad mokasynami się kończą, a w przypadku tak szerokiej nogawki jednak potrzebuję długości do ziemi, więc wydaje mi się, że dla takich osób o wzroście 1,65 m, 1,68 m powinny być perfekcyjne. Te spodnie to po prostu wakacyjny hit, kosztują 120 zł, wykonane są w 88% z wiskozy, a na sobie mam tutaj rozmiar 42. Krój perfekcyjny. To są idealnie leżące spodnie, które zarówno posiadają luz, jak i także po prostu wyglądają bardzo korzystnie. Będzie to fajna opcja na co dzień, na wakacje, do pracy. Ja jestem osobiście zakochana, są bardzo, bardzo wygodne. Ten materiał jest takiej średniej grubości, nie jest jakoś bardzo lejący, ale układają się naprawdę super. W talii mam, jak widzicie, trochę luzu, więc jest taki pełen komfort. Paskiem sobie troszeczkę właśnie dopasowałam bardziej spodnie w talii. Następnie są lekkie tutaj zakładki po bokach, dzięki czemu w ogóle nie podkreślają brzucha. Tutaj ten materiał idzie tak na wprost, więc ładnie tutaj kamuflują brzuch. Pośladki są ładnie podkreślone.
Schodzi troszeczkę materiał z tyłu, jest jednak trochę luzu tutaj właśnie w udach, od razu pod pośladkami, ale następnie nogawki się zawężają bardziej ku dołowi, więc tutaj jednak na przestrzeni ud jest spory luz, dlatego też ja mam pełen komfort i zero ograniczonych ruchów. Długość moim zdaniem akurat tak nad kostkę w przypadku właśnie tego typu kroju mi to bardzo pasują, no i przede wszystkim są z bardzo wysokim stanem. Dla mnie perfekt, wydaje mi się, że to jest coś, co może ze mną zostanie. Jeśli chodzi o górę, no to tutaj by pasował jakiś czarny top, t-shirt. Akurat na sobie mam, słuchajcie, sweterek, ale po prostu mi tutaj wizualnie pasował, ale raczej nie skompletowałabym normalnie tych rzeczy ze sobą. Sweter jest z krótkim rękawem, ale wykonany w 100% z wełny. Kosztuje 150 zł. Występuje w tej czarnej wersji kolorystycznej, ale także bieli oraz czerni. I bardzo się cieszę, że coraz więcej właśnie tych rzeczy w Mohito jest wełnianych, ponieważ naprawdę są bardzo fajnej jakości. Powiem szczerze, że to jest ten rodzaj wełny, którego ja praktycznie na skórze nie czuję. Mnie wełna ogólnie raczej drażni i jest odczuwalna dla mnie, gryząca dla skóry. Tutaj jest takie minimalne uczucie, więc większość osób na pewno nie będzie czuła w ogóle. Ma bardzo ładny krój, taki standardowy t-shirtu, luźny w tułowiu, dopasowane rękawy, ale bardzo ładnie się ten materiał układa. Ja sobie podwinęłam, ale długość jest standardowa. Zamówiłam taką kurtkę bomberkę w czarnym kolorze, ponieważ właśnie chcę dodać coś takiego do szafy na ten sezon przejściowy. Nie wiem, czy konkretnie w takim stylu, ponieważ tutaj ten styl jest bardziej takiej baseballówki, bardziej luźny, a wydaje mi się, że wolałabym nieco taki prostszy design, który będzie fajny zarówno do codziennej stylizacji, na przykład z jeansami, ale także do czegoś bardziej eleganckiego, żeby po prostu było to coś bardziej uniwersalnego. Jak kosztuje 160 zł, na sobie mamy rozmiar 40, występuje w czarnej wersji, ale także beżowej. Tutaj model faktycznie leży naprawdę super, ze względu na to, że jest luźna, w tułowiu, w rękawach jest opuszczone ramię, troszeczkę niestety szeleści ze względu na poliestrową podszewkę. Długość taka standardowa, kończy mi się tak naprawdę nad pośladkami. Jest ok, ale wydaje mi się, że sama sobie ją odpuszczę, że właśnie potrzebuję czegoś odpowiedniejszego do eleganckich spodni, które najczęściej w sumie noszę. Zamówiłam taki sweter, choć nie doczytałam tutaj, o obecności metalicznej nitki i to, jak mnie teraz on drażni na całym ciele. To jest nie do opisania. Ale faktycznie taka metaliczna nitka działa tak samo jak właśnie wełna w ubraniach, czyli po prostu mnie gryzie po prostu wszędzie. Kosztuje 100 zł, wykonane jest głównie z wiskozy, 57% dokładnie. Reszta to jest właśnie ta metaliczna nitka, ale także domieszka poliamidu. Jest elastyczny, na sobie mam rozmiar M i mimo zamówienia mniejszego rozmiaru, tak jak mam w zwyczaju w przypadku wszelkich swetrów, No to jest na mnie zdecydowanie zbyt duży. Jeśli macie ochotę nosić na czymś, czyli po prostu nałożone, nie wsadzone w spodnie, tylko właśnie na wierzchu, no to powinien wtedy leżeć dobrze, ale po prostu w przypadku takiego noszenia, no to tego materiału jest za dużo, odkłada się wszędzie i nie wygląda to niestety dobrze. Po prostu z tym luzem się nie da nic zrobić. Jest rozciągliwe, więc tutaj spokojnie jeszcze mniejszy rozmiar mogłabym zamówić i byłoby zdecydowanie lepiej. Dekolt jest w łódkę, klasyczne przeszycie, dopasowanie w rękawach i rozchodzenie się tutaj na dole z taką falbanką. Jakby jest ok, ale tylko dla osób, które nie mają wrażliwej skóry. Jeśli chodzi o dół, na dole shorty z imitacji zamszu, które kosztują 100 zł. Wykonane są z poliestru z domieszką elastanu, ale materiał za bardzo elastyczny nie jest. One z jednej strony są dla mnie dobre, nawet trochę zbyt luźne w talii, z przodu może niekoniecznie, ale z tyłu jak zawsze w przypadku mojej budowy jednak to występuje, a dopasowane są tutaj na udach trochę zbyt mocno. Jednak dla mnie po prostu nogawki są nieco zbyt mało luźne, dlatego też materiał tutaj, wiecie, nachodzi, napina się na udo i po prostu idzie ku górze, a mógłby być tutaj naprawdę potencjał. Podoba mi się długość w przypadku tych spodenek, materiał też jest taki bardzo przyjemny, minimalistyczny, to jest ozdobną klamerką, no ale niestety spodenki nie dla mnie. Wśród wełnianych rzeczy pojawił się także kardigan, który kosztuje 170 zł. Jest wykonany z takiej bardzo cieniutkiej dzianiny, więc będzie właśnie fajny na ten sezon przejściowy. Ja zamówiłam w tej beżowej wersji, ale dostępny jest także w szarości oraz w kremowym kolorze. Na sobie mam rozmiar M. Leży perfekt. Ładnie się układa ze względu właśnie na tutaj cieńszy materiał, więc jest taki bardziej lejący. Ładnie tutaj się układa, jest luz tam, gdzie trzeba, jest opuszczone lekko ramię, ale nigdzie ten materiał się nie zbiera, tylko wygląda fajnie, sam w sobie jest taki lekko melanżowy, przyjemny i szczerze w ogóle nie czuję żadnego gryzienia, więc nie wiem, czy ja już się trochę przyzwyczaiłam do wełny, czy tutaj użyta wełna jest po prostu dla mnie milsza. W jednym z ostatnich odcinków, czyli dokładnie z propozycjami sukienek na wiosnę, pokazywałam Wam jeansową sukienkę z Mohito, która miała właśnie tak samo asymetryczne przeszycie. I znalazłam także spódniczkę, więc stwierdziłam, że Wam ją pokażę. Kosztuje 120 zł, wykonana jest w 100% z bawełny. Na sobie mam rozmiar 42. Jest dla mnie zdecydowanie zbyt duża. Tutaj na tej wysokości talii, gdzie powinna być, no to mam ogromną ilość luzu, więc tutaj zdecydowanie powinna mieć mniejszy rozmiar. Talia jest lekko asymetryczna. Tutaj schodzi właśnie materiał w dół. Są guziki właśnie w tym miejscu, ale nie trzeba tego odpinać, ponieważ suwak jest z boku, więc tutaj jest ten element, gdzie spódnica jest kopertowa, więc fajnie przykrywa wystający brzuch. Tutaj ładnie ten materiał się układa, Ale jednocześnie nie musimy się bawić z guzikami za każdym razem, gdy będziemy tę spódnicę chciały zdjąć, co jest dla mnie akurat bardzo wygodne. Podoba mi się kształt ze względu na to, że jest miejsce na krągłości, jednocześnie ta góra jest taka dosyć dopasowana, następnie schodzi w dół już tak zgrabniej. Materiał układa się dosyć prosto, więc jest to fajna alternatywa dla takich klasycznych spódnic jeansowych, które normalnie widzimy, te takie dopasowane ołówkowe, ponieważ troszeczkę inaczej to wygląda. Jeśli szukacie takiego cieniutkiego golfiku, który będzie fajną bazą do stylizacji, czy pod elementy takie jak marynarka, czy do noszenia solo, no to znalazłam tutaj fajną opcję za 60 zł w odcieniu czekoladowego brązu. Na sobie mam rozmiar L, leży perfekt. Wykonany jest z wiskozy z domieszką elastanu 8% dokładnie. Jest to materiał cieniutki, mocno elastyczny i bardziej z tych takich dopasowanych, przylegających do ciała. Niesamowicie mi się podoba. Niestety ja po prostu golfów nosić nie mogę. To po części dlatego, że mi jest po prostu ciągle gorąco, ale też przyzwyczaiłam swoje ciało do noszenia dekoltów przez całe życie swoje <laughs> tak naprawdę dorosłe i po prostu nawet w przypadku takiego cienkiego materiału to mi jest dalej gorąco, ponieważ ta strefa zazwyczaj jest goła, jest odporna na chłód, ale na ciepło już troszeczkę gorzej. Jakby sam w sobie materiał jest bardzo przyjemny, niewyczuwalny, tutaj na szyi jest dosyć dopasowany, sporo tego materiału jest, fajnie się marszczy, ale go nie czuć, w sensie nie naciska tutaj, jest bardzo komfortowy. No, jest boski, ale po prostu czuję, że mi jest w nim zbyt ciepło, nawet w przypadku takiej cienkiej tkaniny. Znalazłam jeszcze taką rozkloszowaną spódniczkę jeansową, która kosztuje 170 zł. Która mi się bardzo podoba, w talii jest dopasowana, następnie rozkloszowuje się tak równomiernie w kształcie bardziej litery A. Wygląda bardzo zgrabnie, materiał jest z tych bardziej cienkich troszeczkę, jakby takiej średniej grubości bym powiedziała, ale po prostu ładnie jest lejący, fajnie tutaj schodzi z tyłu. I o ile krój mi się podoba, to nie wiem, czy to jest kwestia tutaj tych właśnie jakby klap od kieszeni, czy też guzików, ale tak nie do końca mi leży. Wolałabym bardziej taką minimalistyczną wersję zdecydowanie, niż tutaj z takimi mocnymi guzikami z żółtego złota, które bardzo, bardzo mocno rzucają się w oczy. Wtedy po prostu wyglądałaby zdecydowanie lepiej, gdyby tutaj tego nie było i właśnie guziki jednak w takim bardziej stonowanym kolorze, ale może to jest coś, co Wam się spodoba. Długość spódnicy jest do połowy łydki i jest bardzo komfortowa. Pokazuję Wam ostatnio takie fajne zestawy, które jednocześnie ładnie wyglądają, ale także są bardzo wygodne, czy to do pracy, czy do latania, czy na przykład w podróż. I tutaj mam bardzo fajny komplecik w grafitowym kolorze. Tutaj, jeśli chodzi o materiał, jest to poliester w 55%, ale jest także domieszka modalu 39% i reszta to elastan. No i właśnie tutaj ze względu na ten modal, no to materiał będzie oddychający.
Jest niesamowicie przyjemny i gładki. Już mówiłam Wam o modalu, że musicie dotknąć ten materiał, żeby wiedzieć, jak bardzo jest cudowny w dotyku. Ja po prostu na to zwracam uwagę, ponieważ wtedy czuję się po prostu jeszcze bardziej komfortowo. Ten materiał jest gładki od wewnątrz, nie ma żadnego puszku czy drapowania i możemy kupić właśnie bluzę, która kosztuje 140 zł. Jest ona z suwakiem, z kapturem i z kieszeniami. Taka klasyczna bluza, bym powiedziała, ale zgrabna, jak widzicie. Ja zamówiłam tutaj rozmiar M, ponieważ wiedziałam, że będzie dosyć luźna i jak możecie zobaczyć, jest opuszczone ramię, tutaj materiał się ciągnie, jest nieco szerszy jakby w tej górnej części ciała, później schodzi w dół, wygląda zgrabnie i nie zbiera się tutaj materiał po bokach. No moim zdaniem wygląda naprawdę perfekcyjnie. Rzadko kiedy w sumie bluzy z suwakiem właśnie wyglądają aż tak dobrze. Jest o lekko skróconym stanie, może niekoniecznie. Sięga mi tutaj nad biodra. No i to będzie właśnie fajna opcja, w szczególności w podróży, kiedy chcemy okryć na przykład ramiona od klimatyzacji, powiedzmy w samolocie, a właśnie chcemy mieć jednak coś z długim rękawem na sobie, co możemy właśnie łatwo jednak manewrować. Jak będzie robiło się cieplej, zimniej, no to właśnie możemy się zasunąć. Ja jednak mam ten problem, że właśnie tego typu bluzy rzadko wyglądają dobrze, mam wrażenie, i wszystkie, jakie mam w swojej szafie, to są po prostu takie klasyczne kangurki, więc bardzo rozważę tutaj zestawienie tego kompletu, ponieważ na pewno mi się bardzo przyda właśnie taka wersja bluzy. Jeśli chodzi o spodnie, tutaj to jest po prostu perfekcja. Kosztują 120 zł. Na sobie mam rozmiar L i po prostu są cudowne. Jakby wyglądają, jakby były robione dla mnie na miarę. Nie mam tutaj absolutnie nic złego do powiedzenia, same superlatywy. Są przede wszystkim z bardzo wysokim stanem. Jak widzicie, sięgają mi niemalże do najwęższego miejsca w talii, co bardzo, bardzo lubię, a rzadko to się zdarza w przypadku spodni. Są dopasowane tutaj w górnej części, więc wyglądają bardzo zgrabnie, ale jednocześnie jest tutaj ten luz na brzuchu, więc mi tego brzucha, nie wiem gdzie tutaj stanąć, ale już zamówiłam oświetlenie do tego rogu, więc będzie lepiej w nowych filmach. To nie podkreśla mi absolutnie tutaj brzucha. Jest tutaj kancik na środku, więc od razu to wygląda, wiecie, tak nieco bardziej elegancko, jak na taki zestaw, powiedzmy, dresowy, chociaż nie jest to taka tkanina typowo dresowa. Są dopasowane na wysokości ud, następnie rozchodzą się bardziej od kolana. To jest taka nieco luźniejsza opcja niż spodnie typu flare, ale podobnie, wiecie, podobnie zgrabne i dobrze wyglądające. Pośladki tutaj są bardzo ładnie podkreślone, materiał schodzi się pod spodem, no wyglądają super, mają kieszenie, które też nie są praktycznie widoczne tutaj na materiale. No i też są idealne na długość, ponieważ sięgają mi dosłownie tak centymetr nad ziemię, dzięki czemu po prostu ten materiał nie będzie po ziemi, wiecie, szurał, nie będzie się brudził, a jednocześnie no wyglądają dzięki temu super i wydłużają nogi. Po prostu boski zestaw. Także to jest coś, co zdecydowanie mogę Wam polecić. I tym pozytywnym akcentem, słuchajcie, zakończymy ten film.
Ja tutaj będę się wahała zdecydowanie nad kilkoma rzeczami. Zdecydowanie podoba mi się ten zestaw, ale także podobają mi się w szczególności te spodnie letnie właśnie z tym wzorem. To jest coś, co mega dobrze wygląda, ale ta koszula z haftem też niesamowicie mi się spodobała, ale koniecznie dajcie znać, jakie są wasze typy, jeśli chodzi o najlepsze rzeczy z tego odcinka. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!